Walk o niepodległość Rzeczpospolitej, mieszkańcy Krakowa, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci w Narodowym Dniu Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej, aby w osiemdziesiątą trzecią rocznicę przemianowania Związku Walki Zbrojnej na Armię Krajową złożyć hołd wiernym synom i córkom narodu polskiego, którzy walczyli o wolną i niepodległą ojczyznę. Składamy także wyrazy czci ofiarom zbrodni dokonanych przez niemieckiego i sowieckiego okupanta. Pochylając głowy w skupieniu i zadumie, przywołujemy pamięć wszystkich naszych rodaków, dla których ojczyzna do ostatniej chwili życia pozostała dobrem najwyższym, a swoją ofiarą poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Do was wołam, żołnierze Wojska Polskiego, bohaterscy obrońcy ojczyzny w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Wzywam żołnierzy powrześniowych oddziałów partyzanckich, żołnierzy i członków Służby Zwycięstwu Polski, pierwszej konspiracyjnej organizacji zbrojnej Polskiego Państwa Podziemnego, a także Związku Walki Zbrojnej, przemianowanego w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku na Armię Krajową. Stańcie do apelu! Przywołuję żołnierzy walczących w szeregach batalionów chłopskich, Narodowej Organizacji Wojskowej, Gwardii Ludowej Polskiej Partii Socjalistycznej, Narodowych Sił Zbrojnych oraz innych niepodległościowych organizacji zbrojnych, którzy w wyniku akcji scaleniowej Armii Krajowej. Stańcie do apelu! Wołam organizatorów i dowódców Polskiego Państwa Podziemnego, wojskowych i cywilnych konspiratorów odbudowujących w okupowanym kraju administrację i organy władzy, podziemne sądownictwo, tajną oświatę i nauczanie oraz wszystkie inne przejawy istnienia i aktywności państwa niezłomnie przeciwstawiającego się totalitarnej tyranii i zniewolenia. Stańcie do apelu!
Wzywam żołnierzy wszystkich zbrojnych organizacji niepodległościowych, którzy wznosząc się ponad różnice poglądów, zaangażowali się w walkę o wolność, szanując autorytet władz Polskiego Państwa Podziemnego oraz prezydenta i władz Rzeczpospolitej Polskiej na uchodźstwie. Stańcie do apelu! Przywołuję żołnierzy Armii Krajowej ze struktur K T W i wszystkich oddziałów partyzanckich, żołnierzy druhów grup szturmowych Szarych Szeregów oraz bohaterów operacji Burza i Powstania Warszawskiego. Wołam żołnierzy wszystkich oddziałów walczących z niemieckim okupantem na terenie okręgu Armii Krajowej Kraków. Stańcie do apelu! Wzywam cichociemnych, żołnierzy formacji specjalnych Wojska Polskiego, którzy z narażeniem życia nieśli pomoc walczącej Armii Krajowej w okupowanym kraju, stając się dowódcami i wzorem do naśladowania dla podkomendnych i konspiracyjnych współpracowników. Stańcie do apelu! Przywołuję żołnierzy polskich sił zbrojnych na Zachodzie, a w szczególności żołnierzy armii generała Władysława Andersa oraz żołnierzy polskich ze wszystkich frontów drugiej wojny światowej, którzy przelewali krew za ojczyznę i wolność innych narodów. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy Armii Krajowej, którzy nie godząc się na zniewolenie ojczyzny, nie złożyli broni i kontynuowali walkę o wolność i niezawisłość narodu polskiego. Wzywam wszystkich bohaterów powojennego ruchu oporu, którzy po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku dumnie czerpali z chlubnych tradycji i wartości służby zwycięstwa w Polsce, Związku Walki Zbrojnej oraz Armii Krajowej, zachowując postawę wierności Bogu i Ojczyźnie. Stańcie do apelu!
Przywołuję, przywołuję ofiary niemieckich i sowieckich zbrodni, obywateli Rzeczpospolitej Polskiej wielu narodowości, zamęczonych w niemieckich obozach koncentracyjnych, katowniach Gestapo, sowieckich łagrach i więzieniach oraz w tysiącach miejscach kaźni dokonywanych przez okupantów, zarówno na naszej ziemi ojczystej, jak i na obszarach Rzeszy Niemieckiej i Związku Sowieckiego. Wołam ofiary powojennych zbrodni, a wśród nich aresztowanych, torturowanych, skazanych na śmierć i więzienie oraz zamordowanych przez oprawców N K W D i Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. Stańcie na apelu! Wzywam rodaków, którzy przez dziesiątki powojennych lat nie szczędzili wysiłku, by pamięć o bohaterach toczących bój o wolną Polskę nie uległa zatarciu. Przywołuję wszystkich polskich patriotów, którzy swoją służbą i pracą utrwalali wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczpospolitej Polskiej, a wypełniając ten zaszczytny obowiązek wobec ojczyzny, odeszli na wieczną wartę. Stańcie na apelu! Do was zwracam się potomni. Nie zapomnijcie rodaków, którzy do końca pozostali wierni wolnej i niepodległej Polsce. Zachowajcie na zawsze w waszych sercach pamięć o tych, którzy złożyli swoje życie na ołtarzu ojczyzny. Ofiara ich krwi i życia nie była daremna. Dziś z ich etosu możemy czerpać wzór patriotycznej postawy i w pełni realizować testament zawierający się w haśle Bóg, honor, ojczyzna. Chwała bohaterom! Dla uczczenia Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Armii Krajowej Salwa Honorowa.
Do salwy honorowej. Drzewo! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Zabezpiecz broń! Na pas! Broń! Drugi szereg, krok na wprost. Marsz! Na lewo! Marsz!